Dawid Kwiatkowski spędził majówkę na wypasie. Wybrał się, jak sam pisze, na podróż życia. Na jego Insta możemy podziwiać zdjęcia z Dubaju i Sri Lanki. Little Monster, czyli Angelika Mucha, postawiła za to na wypoczynek w Polsce. Blogerka wyjechała do Zakopanego, gdzie najwidoczniej zgubiła buty. Rafał Jonkisz całą majówkę przygotowywał się do matury. Patrząc na zdjęcia, domyślamy się, że raczej ciężko jest się skupić dziewczynom siedzącym obok mistera na maturze. Wujaszek i ciocia Lifestyle maturę mają już za sobą i mogą imprezować w słonecznym Soczi. Wszystkie ocenzurowane zdjęcia możecie znaleźć na ich profilach na Instagramie. Za granicę wybrała się też Klaudia Halejcio. Młoda aktorka pokazuje, że lubi wypoczywać aktywnie i nie usiedzi w jednym miejscu, więc wyruszyła właśnie do Norwegii na przedłużoną majówkę. Tymczasem perfekcyjną panią domu została Basia Kurdej-Szatan. Jej mąż Rafał obchodził kolejne urodziny, a kochana żonka przygotowała mu tort. Mamy nadzieję, że nie widziała tego Magda Gessler, bo dostałaby niemałych turbulencji. Nasza polska diwa wybrała się do Peru, skąd obsypała wszystkich tonami besos... besosów?